3, 2, raz. Z tej strony Rzeczpospolita Obojga Narodów. Znaczy Jezwik. I w sumie nie wygląda to jak nasz sezon drugi Minecraftów. Bo w ogóle nie ten skin. Ja sobie zmieniłem na lewą rękę. Na prawą. Nie. Boże święty, to jest takie nienaturalne. No. Tak lepiej. No i chcę wam w sumie pokazać tylko to, co sobie skonstruowałem przed chwilą. Czyli kopalnia złota. Ogarniam mniej więcej komendy. Ogółem to tutaj zacznijmy od początku. Tutaj nakazuję utworzenie bloku rudy złota klocek obok tego command blocka. Druga zaś komenda nakazuje zamienienie nie bloku, który jest obok, na powietrze z efektem niszczenia, czyli co za tym idzie? Z efektem takiego, no. Z takim efektem. Ogółem to jest serwer, na którym sobie z moim towarzyszem od Europki gram. Zezwalam ci się odezwać. Halo? O. Mamy cię. Serbianinowi. Powiedz.
Cześć, jez wik. Tutaj kontynuuję robienie.
No i sobie budujemy takie coś.
Tamto to nie jedyna rzecz komendowa, którą zrobiłem. Tutaj będę jeszcze robił sklep. Ale ogółem to tutaj jeszcze skonstruowałem piwnicę, w której mamy jeszcze komendę, która zabija wszystko i wszystkich, którzy nie są uwzględnieni tutaj. W sumie by należało dodać osadnika. To powinno być villager. Dobra, czyli teraz jeśli wezmę. Czekaj, bo chcę jedną rzecz się upewnić. Bo teoretycznie. Tak! Stary, masz dwóch pracowników w tym momencie. O. O, przez chwilę myślałem, że to jakaś zapadnia.
Zrobię bibliotekę.
Wait, a... Nie, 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 nie. Coś zepsułem. O. No to trzymaj jeszcze jednego typka. A jakiś zawód związany z beczką? Nie.
No i fajne, jeszcze tak dospełnić ich troszkę. Żeby już był zapas. No i my będziemy rozwijali wioskę. Ogólnie gdzieś tutaj będę jeszcze to rozbudowywał. No tutaj macie amfiteatr. Z masywną po prostu ilością mobków. Takie chcesz to wielkie zrobić?
Właśnie nie, to wsadziłem.
No to ty w sumie przyszedłeś do Minecrafta z tego Xboxa. O, i to jest kolejna taka rzecz. To jest kopia fontanny jednej, którą w sumie zaraz wam pokażę, jak się przeloguję. Na jeden świat. Fontanna na przycisk. Pyk. I teraz, żeby wam pokazać, gdzie, że ja tutaj to mam. Spróbuję, wiem, co robię. I stąd się wzięła ta tamta ta. Tamta ta. No. To tak ogółem wygląda moja biblioteka. W sumie to trzymaj, to sobie zobaczysz. Cyk i Ctrl V. To białe to jest moja biblioteka.
Jak sobie spojrzysz. Ogółem ratusz też budowałem. Ty to tak w sumie to ja bym mógł zniszczyć ten command block, co to ciągle niszczy te potwory wszystkie i po prostu za pomocą komendy zmienić poziom trudności. Co ty na to?
No. Od początku to nie wpadliśmy.
To znaczy wiedziałem, że coś takiego jest, tylko nie wiedziałem, gdzie to jest. Stary, ty jakiegoś forge'a zacznij budować na te złoto.
Co, że skarbiec?
Albo nie. Czekaj, to ja tutaj się będę rozbudowywał z tym ogółem. Zakończę odcinek, bo w sumie koniec już tego wszystkiego. Co dobre się szybko kończy, więc pa.